Pozew, który złożył panu niejaki pan Masiak, czyli tak zwany Wielki Bu. I pan Karol Nawrocki, odpowiadając na pytania naszej reporterki, mówił, że pan popłakuje i próbuje do kampanii wrzucić, o właśnie tego dżentelmena.
To jest pan Patryk Masiak, absolutnie nie popłakuje, długoletni znajomy Karola Nawrockiego, którego przyjmował między innymi w gabinecie prezesa NIK-u, w gabinecie prezesa IPN-u, to on go tam zapraszał. Zakładam, że gdyby został prezydentem, to by był jeden z tych, którzy by go odwiedzali w kancelarii prezydenta. Pan Patryk Masiak skierował przeciwko mnie pozew do sądu. Żąda zadośćuczynienia 50 tysięcy, ale przede wszystkim żąda, żebym nic nie mówił na jego temat i na temat jego związków, jak rozumiem, z Karolem Nawrockim. Bo okazuje się, że pan Patryk Masiak, czyli słynny Wielki Bu, zawodnik MMA, mówi tak: zaraz, zaraz, ja jestem wyjątkowo fajny człowiek. Przecież to nie jest tak, że skazano mnie za wiele zarzutów. Mnie skazano za porwanie człowieka.